Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wodnika i zapraszam do czytania na miesiąc sierpień 2024. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie na ten czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam Was do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Zapraszam, kochani, i przejdźmy do czytania na sierpień. Wodniki sierpień, co dla Was? Taki mocno uczuciowy ten miesiąc dla wszystkich znaków, z tego co widzę. I u Was po prostu sielanka, rodzinka, pięknie, kochani. No takie energie byłyby fajne zawsze. No, mamy w zasadzie tutaj w sierpniu sezon lwa. Mamy też bardzo dobry układ planet i to jest ogólnie czas na miłość, na zakochanie, na takie tworzenie stabilnych związków, solidnych fundamentów pod relacje. I powiem Wam tak, jeżeli jesteście singlami, naprawdę możecie się zakochać i ja przy Was widzę rybę, raka, skorpiona, trygon wody, widzę też lwa. Natomiast, kochani, to może być każdy inny znak, ale te mi się tutaj mocno zarysowały. I powiem Wam tak, co najlepsze, w tej relacji będzie zachowana równowaga w dawaniu i braniu. Tu jest naprawdę duża miłość, tu jest takie fajne uczucie, które po prostu sprawia, że chce Wam się latać, dosłownie. Naprawdę, kochani, słoneczko, dziesiątka kielichów, as kielichów. Zobaczcie, jakie te energie są piękne, jak od tych kart w ogóle bije taka pozytywna energia, tak? Uczuć, stabilizacji, szczęśliwej rodziny, tutaj są dzieci, tutaj jest no naprawdę sielanka. Także moje drogie wodniki, tutaj możecie się bardzo, bardzo zakochać. To może być osoba, która już ma dzieci, jest po rozwodzie, jest bardzo uczuciowa, rodzinna, albo Wy po prostu macie dzieciaczki. Możecie też stworzyć taką patchworkową rodzinę w przyszłości. Jeżeli, kochani, tutaj macie już stałego partnera, partnerkę, wasz związek będzie się umacniał. Tutaj możecie pomyśleć o założeniu rodziny, właśnie o zajściu w ciążę, o tym, żeby mieć właśnie potomstwo, tak? Będziecie właśnie tutaj w tym miesiącu na ten temat rozmawiać. Być może zechcecie zakupić jakąś nieruchomość, żeby gdzieś razem zamieszkać. I jeżeli tu są osoby, które spotykają się, ale nie mieszkają razem, tu może paść taka właśnie propozycja wspólnego zamieszkania. Jest pokazany również wyjazd, który zakończy się szczęściem i radością, dlatego że ktoś może się chcieć oświadczyć.
Naprawdę bardzo pozytywne energie. Osoby, które tęsknią za kimś z przeszłości, i tu ewidentnie mam trygon wody, rybę, raka bądź skorpiona, i Wam się wydawało, że to już nie jest do odratowania, że ta relacja to już tam przeszłość, że na pewno się ktoś nie odezwie, no to powiem tak, dla kogoś z Was na pewno ktoś się odezwie. Czytanie jest stricte ogólne, więc ja też nie mogę Wam wszystkim zagwarantować, że te osoby się do Was odezwą. Natomiast no tutaj trzeba będzie zrobić czytanie prywatne. W czytaniu ogólnym powiem Wam, no karty są rewelacyjne. To jest jakiś kosmos. Tutaj uważam, że wszechświat maczał w tym swoje palce. Naprawdę stabilizacja, naprawdę piękne uczucia, tworzenie rodziny, tworzenie domu, takie zakotwiczenie się, naprawdę pięknie. Tutaj, jeżeli, kochani, chodzi o jakiś kredyt na dom, samochód, mieszkanie, cokolwiek, otrzymacie. Otrzymacie, dlatego że tutaj mamy właśnie taką ofertę z banku i faktycznie przyznanie kredytu, ewentualnie ktoś z rodziny może Wam pomóc, może Wam pożyczyć pieniądze, czy też właśnie dołożyć, tak, do Waszego, nie wiem, biznesu, który otwieracie, czy do jakiegoś zakupu, czy samochodu, czy domu, czy mieszkania. Bo tu mi się nieruchomości pokazują, pojazdy, więc jak najbardziej możecie, kochani, w tym miesiącu takie zakupy dokonywać. Jeżeli chodzi o pracę, pokazuje mi się konkurencja, pokazuje mi się tak, jak Wy byście się kurczowo tej pracy trzymali ze względu na finanse, boicie się na przykład ją stracić, ale gdzieś tam w perspektywie przyszłości pokazuje mi się też nowa praca. Nowa, lepsza praca z większymi zarobkami, natomiast Wy jeszcze tego nie dostrzegacie. Może być tak, że ktoś Wam zaproponuje współpracę, tworzenie takiego wspólnego biznesu albo właśnie żebyście dla kogoś zaczęli pracować, Wy się będziecie mocno zastanawiać. Najlepszym rozwiązaniem karty pokazują jest własna działalność. Jeżeli nosicie się z takim zamiarem albo macie firmę i chcecie ją rozkręcić, to ten sierpień będzie, kochani, takim fajnym miesiącem, który doda Wam energii do działania. Będziecie po prostu czuć, że chcecie osiągnąć więcej w życiu, chce Wam się w ogóle więcej, tak? Dlatego no, te perspektywy są fantastyczne. No, jeżeli macie tą działalność, jeżeli ją rozkręcacie, kochani, będą klienci, będzie się biznes kręcił, no i przede wszystkim będą fajne pieniądze, bo tu mi się pokazują naprawdę duże zyski. Więc no, faktycznie wpadliście na bardzo dobry pomysł, jeśli chodzi o Wasz biznes. Tutaj, moi drodzy, jeżeli chodzi o zdrowie, mamy kartę śmierci. Oczywiście karta śmierci w kontekście chorób nie oznacza śmierci, żeby nie było. No, ta karta nie pokazuje typowych chorób czy problemów z ciałem, natomiast powinniście zmusić się do refleksji nad dotychczasowym trybem waszego życia, zastanowić, co wam służy, a co nie, co jest dobre dla Waszego zdrowia, bo tu są konieczne duże zmiany. Na przykład jeżeli, nie wiem, dużo jecie przetworzonej żywności, jakieś fast foody, jedzenie na szybko gdzieś tam, bo nie macie czasu ugotować, no to zastanówcie się, czy nie warto zrównoważyć diety, nie warto zacząć gotować sobie tak, wiecie, zdrowo, pomyśleć po prostu o sobie, tak? Bo to będzie tutaj niezwykle ważne w tym czasie, żeby się zacząć zdrowo odżywiać, żeby myśleć właśnie o tym swoim zdrowiu. Moi drodzy, tutaj powiem Wam tak, jeśli chodzi o osoby, które czekają na kogoś z przeszłości, pokazuje mi się, że ta osoba coś zamknęła, jest gotowa na nowy związek, natomiast boi się do Was odezwać. Nie wiem, czy nie dobrze byłoby, gdybyście zrobili ten pierwszy krok i się sami odezwali. Po prostu zapytali, co tam słychać, tak, czy wszystko ok. Bo karty pokazują, że ta osoba może mieć takie małe obiekcje, dlatego że nie wie, czy Wy jesteście wolni, czy Wy nadal czekacie, czy w ogóle chcecie tego kontaktu. Może Was obserwować w internecie, na różnych mediach społecznościowych, w zależności od tego, czy tam macie Instagram, Facebook, tak? Może chcieć właśnie nawiązać kontakt, natomiast tak jak mówię, ma też obawy, czy faktycznie jeszcze chcecie tego kontaktu, tak? Czy chcecie właśnie się spotkać. Tu jeśli chodzi o podróże, naprawdę super, kochani, możecie gdzieś wyjeżdżać, widzę też jakieś śluby, wesela, może ktoś Was gdzieś zaprosi, może się szykujecie na czyjeś wesele. I tutaj tak jakby rodzinna zabawa, dużo radości. Tam też właśnie single możecie kogoś poznać, właśnie na takiej rodzinnej uroczystości. Także ktoś Wam kogoś przedstawi i to jest takie coś, że właśnie przez kogoś, tak? Ktoś Wam po prostu przedstawi jakąś osobę i w ten sposób się poznacie. Zobaczmy dla Was kartę wyroczni. Twoje zaangażowanie poddawane jest próbie. Tak wygląda, moi drodzy, czytanie dla Was na miesiąc sierpień i tak jak mówię, ono jest ogólne, więc jeśli macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych. Adres mailowy jest w opisie pod filmem. Cudownego miesiąca dla Was, wszystkiego dobrego i pozdrawiam.